Witam w czwartym odcinku naszego serialu na temat modelowania Chevroleta Camaro. W tym odcinku zamodelujemy dolną część drzwi, dolną część przedniego błotnika oraz przednie nadkole. Zanim przejdziemy do modelowania tych powierzchni, najpierw narysujemy profil, który przetnie nam dotychczasowe powierzchnie na dwie części. Dzięki temu ułatwimy sobie modelowanie, nie trzeba będzie dzielić krawędzi, dorysowywać jakichś specjalnych linii pomocniczych. Tylko po narysowaniu takiego profilu przechodzimy do funkcji dzielenia powierzchni, następnie rzutujemy taką krzywą na zadane elementy i przy jej pomocy je przecinamy. Kolejny etap to jest zamodelowanie dolnej części drzwi. Tutaj zaczniemy od narysowania przedniej krawędzi. Oczywiście trzeba ją narysować zarówno na widoku od boku, jak i na tym widoku z przodu. Tutaj przy widoku z przodu pojawia się mały problem, ponieważ tak naprawdę nie widać tego zarysu, dlatego warto by było zerknąć na jakieś zdjęcie lub rzeczywisty model samochodu, żebyśmy mniej więcej wiedzieli, jaka jest krzywizna tego elementu, czyli w tym wypadku dolnej krawędzi drzwi. Ja tutaj narysuję ją w sposób uproszczony, tak mniej więcej, żeby była wpasowana, jak to wygląda na modelu rzeczywistym. Należy również pamiętać o tym, żeby jej długość była odpowiednia, także tutaj pomagamy sobie tym wiązaniem punktów poziomych. Następnie rzutujemy obie krzywe, tak żeby uzyskać krzywą przestrzenną.
Następny krok to narysowanie dolnej krawędzi drzwi. Tutaj chwilę trzeba się zastanowić, który widok będzie najlepiej się do tego nadawał, z którego będziemy mogli uzyskać odpowiednie dane, no i od którego zacząć rysowanie, bo jeżeli zaczniemy rysować od złego widoku, to później będzie problem z dopasowaniem długości obu profili do siebie. Tylko tutaj w tym wypadku najlepiej będzie zacząć od widoku bocznego tej krawędzi, a później się zastanowić, który będzie jako kolejny rysowany. Jeżeli spróbujemy tą krawędź odrysować na widoku z góry, to po krótkim zastanowieniu może się okazać, że najlepiej będzie wpasować tutaj linię prostą. Ja dodam jeszcze linię pomocniczą, tak żebym wiedział, od którego miejsca zaczyna się moja linia. Wtedy będę miał nieco ułatwione zadanie. I tak jak za każdym razem rzutujemy obie krzywe z płaskich szkiców, tak żeby uzyskać krzywą przestrzenną. Tutaj po zrzutowaniu okazało się, że dwa profile się ze sobą nie schodzą, czyli ten profil przedniej części, jak i dolnej. Tylko trzeba prześledzić historię tworzenia obu krzywych, gdzie mógł wystąpić jakiś problem. Tutaj na przykład nie ma wiązania punktów poziomych, które warto dodać. Może się okazać, że to jest nasz problem, czyli któryś z profili jest albo za krótki, albo za długi.
Teraz sprawdzimy jeszcze widok od bocznej strony. Tutaj akurat ta krzywa jest spasowana idealnie, także w tym miejscu możemy wykluczyć wszelkie błędy. Jeżeli się przyjrzymy, to się okaże, że po prostu linia jest narysowana w złym miejscu. To jest wprawdzie obrys bocznego fragmentu drzwi, natomiast jako że te drzwi zawijają się ku dolnej części, także wystarczy taką linię przesunąć do końca tej przedniej krawędzi. Wtedy ona zostanie ładnie przesunięta i wpasowana do siebie. Teraz możemy przejść do narysowania tylnej krawędzi. Tutaj też warto było zacząć od rysowania na widoku bocznym, gdzie możemy sobie już pasować tą krzywą zarówno do górnej krawędzi, jak i do dolnej. Natomiast na widoku z przodu znowu trzeba wpasować krzywiznę, której tutaj nie widać. Także warto sobie zrzutować dodatkowe krawędzie, tak żebyśmy wiedzieli, w którym miejscu musimy rozpocząć rysowanie i w którym musimy je zakończyć. Dodajemy wiązania, tak żeby krzywa była na odpowiedniej długości. No jeżeli spojrzymy na widok z przodu, to masz odpowiednią długość krzywiznę, tylko tutaj właśnie trzeba ją troszeczkę dociągnąć, tak żebyśmy znowu otrzymali zamknięty profil, a nie jakieś odsunięcie. Po zrzutowaniu wszystkie krzywe ładnie się schodzą w zamknięty profil, także możemy tutaj dopasować już powierzchnię.
Jeszcze górna krawędź nie została połączona, także szybka edycja ostatniej operacji, doznaczenie jednej opcji, tak żebyśmy uzyskali zamknięte powierzchnie. Teraz zajmiemy się dolną częścią błotnika. Tutaj będziemy mogli wykorzystać wcześniej narysowany profil, którego użyliśmy do przecięcia górnej części błotnika. Tutaj po zrzutowaniu dwóch krzywych jedną możemy odłączyć, czyli zamienić taką geometrię odniesienia na krzywą szkicu i przyciąć tak, żebyśmy nie używali całego łuku, tylko jego fragmentu. Tutaj program przy wyjściu ze szkicownika wyświetlił jeszcze informację o tym, że szkic nie ma geometrii, jako że po zamianie geometrii odniesienia na zwykłą linię, ona jest zamieniana na linię konstrukcyjną, także jeszcze trzeba zmienić typ linii z konstrukcyjnej na zwykłą linię szkicu. To widok od boku już mamy załatwiony, jeszcze na widoku z przodu trzeba narysować krzywiznę tego błotnika. Po zrzutowaniu tej krzywej okaże się, że dolna krawędź powierzchni, którą zaraz stworzymy, może być narysowana zwykłą linią 3D. Także w ten sposób uzyskamy zamknięty profil. Tutaj wystarczy rozciągnąć na nim nową powierzchnię.
Tutaj próba dodania ciągłości, styczności pomiędzy ścianami może się nie udać, jako że krzywe, które rysowaliśmy, nie miały dodawanych wiązań styczności pomiędzy sobą. Także mamy ostre narożniki, ostre przejścia krawędzi. Także tutaj takie płynne przejście pomiędzy dwiema ścianami raczej się nie uda. Natomiast sam model Chevroleta Camaro jest dosyć kanciasty, także tutaj bym się tym jeszcze nie przejmował. Możemy teraz przejść do modelowania przedniego nadkola. Tutaj dwa wewnętrzne łuki, które teraz będziemy odrysowywali, będą dopasowane do jednej krzywizny. One będą stanowiły tą samą ścianę. Natomiast powinniśmy je narysować na dwóch osobnych szkicach. Zewnętrzny łuk powinien być dłuższy od tego, który jest narysowany na naszych planach. Powinien być mniej więcej na tą samą długość, co ten wewnętrzny.
Następnie rysujemy na widoku z przodu krzywiznę tego nadkola. Teraz zarówno ten wewnętrzny łuk, jak i zewnętrzny łuk musimy zrzutować z tą krzywizną, która jest narysowana na widoku z przodu. Po zrzutowaniu tego zewnętrznego okazuje się, że ma tutaj jakieś niedociągnięcie, dlatego trzeba edytować ten widok z przodu, tak żeby go nieco wydłużyć. Dzięki temu łuk zostanie domknięty. Teraz wyciągnięciem po profilach dodajemy tutaj nową ściankę i będziemy musieli rysować dolnych krawędzi łączących. Jako że tylna część tego nadkola jest przecięta przez próg, tutaj potniemy to nadkole, używając wydłużenia krawędzi, czy też dorysowania dodatkowych linii. Oczywiście tak wydłużoną krawędzią nie jestem w stanie tego przeciąć, natomiast jeżeli przy cięciu wykorzystam jeszcze rzutowanie tej krzywej, to już będzie to możliwe.
Tej przedniej części nie będziemy dzielić jako całej ściany, przerwiemy tylko krawędź, także na początek potrzebna jest nam krzywa, która zrzutuje linię na naszą nową utworzoną ścianę. Później połączymy oba profile przy pomocy linii 3D i w tym momencie przetniemy krawędź na dwie części. Dzięki temu nie stracimy ani przedniej części tego nadkola, nie będziemy musieli dorabiać jej drugi raz, a po drugie krzywizna będzie cały czas taka sama. Teraz tworzymy nową powierzchnię wszystkimi krawędziami i krzywymi, które narysowaliśmy.